Skarga na decyzję przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w sprawie odmowy przyznania telewizji Trwam koncesji na cyfrowe nadawanie naziemne. Skargę Fundacji Lux Veritatis rozpatrywać będzie Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie. Cały czas do siedziby Radia Maryja wpływają też podpisy widzów i sympatyków telewizji Trwam. Stan na dziś to milion pięćset czterdzieści dwa tysiące podpisów.
Decyzja Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w sprawie przydzielania miejsc na multipleksie cyfrowym nie była sprawiedliwa, dlatego sprawą zajmie się sąd. Fundacja Lux Veritatis złożyła dziś w Biurze Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji liczącą ponad dwieście pięćdziesiąt stron skargę na decyzję przewodniczącego Rady Jana Dworaka. Będzie ona przekazana do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego.
Czy na załącznikach też pani stawia prezydenta? Można prosić?
Dzisiaj właśnie mieliśmy ostateczny termin, złożyliśmy ten dokument. Trochę to trwało, ponieważ materiał, który musieliśmy przejrzeć, tak jak mówiłam wcześniej, był bardzo obszerny. To było wiele tysięcy stron wniosków wszystkich podmiotów, które składały, które starały się o rozszerzenie tej koncesji. I powiem tak, że pracując nad tą skargą, pracując nad tym materiałem, upewniliśmy się i jesteśmy przekonani, że nasza skarga jest słuszna i zasadna.
Informuje Lidia Kochanowicz, dyrektor finansowy Fundacji Lux Veritatis. Decyzja Krajowej Rady nie opierała się na obiektywnych przesłankach, między innymi stanie finansowym ubiegających się o miejsca na multipleksie podmiotów czy ich doświadczeniu w nadawaniu. Rada naruszyła też zasadę zakazu dyskryminacji z uwagi na wolność myśli, sumienia czy wyznania. Ale tu chodzi jeszcze o coś więcej.
Zdaniem fundacji, o czym świadczą dokumenty, tam zostało no, naruszone wiele przepisów.
Nie chodzi tylko o samą decyzję, ale też o nieprzejrzysty sposób prowadzenia procesu koncesyjnego, w którym uczestniczyło siedemnaście firm.
Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji powinna ogłosić przetarg. I tutaj jest bezsprzecznie, że, jest bezsprzeczne, że przynajmniej pięciu wnioskodawców uzyskało pozytywne opinie we wszystkich parametrach ocenianych przez Krajową Radę. Yy, więc, a, a miejsc na multipleksie było cztery, były cztery, w związku z tym powinien być przetarg.
Chodzi też o faworyzowanie niektórych podmiotów.
To są również zarzuty dotyczące tego, że spółki, które otrzymały rozszerzenie koncesji, uzupełniały swoje wnioski w części programowej oraz ekonomiczno-finansowej w tym zakresie, o którym rozporządzenie Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji z dnia czwartego stycznia dwa tysiące siódmego roku mówi, że nie powinny te wnioski być uzupełniane.
Co jeśli sąd orzeknie, że decyzja przewodniczącego Krajowej Rady była wydana niezgodnie z prawem? Zastanawia się Dominik Tarczyński, prawnik i były prezes T V P Kielce.
Podjął decyzję sprzeczną z prawem. Rozmawiamy tylko i wyłącznie o tym, czy fundacja otrzyma miejsce na multipleksie, czy decyzja Krajowej Rady była odpowiednia, ale nie zastanawiamy się nad tym, co jeśli ta decyzja była sprzeczna z prawem, co w moim przekonaniu miało miejsce. Członkowie Krajowej Rady, przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, który podjął decyzję sprzeczną z prawem, Powinien ponieść konsekwencje i o tym powinniśmy już teraz zacząć rozmawiać.
Tymczasem wciąż trwa liczenie podpisów, które sukcesywnie spływają do Radia Maryja. Liczby głosów wsparcia też są manipulowane. Dzisiejsza Gazeta Wyborcza napisała o trzydziestu tysiącach kopert. Tymczasem, jak informuje ojciec Marian Sojka, tylko przez ostatnie dwa dni do siedziby Radia Maryja przyszło około trzy tysiące kopert.
W poniedziałek otrzymaliśmy tysiąc dwieście dwadzieścia pięć listów, we wtorek tysiąc pięćset sześćdziesiąt pięć listów. Każda koperta zawiera od kilku do kilkudziesięciu list, które zawierają łącznie od kilkuset do ponad tysiąca podpisów popierających starania telewizji Trwam.
Zebrano już milion pięćset czterdzieści dwa tysiące podpisów. Wsparcie dla starań telewizji Trwam deklarują też różne organizacje, wśród nich Stowarzyszenie ProLife kontra In Vitro.
To jest no, jawna dyskryminacja i niesprawiedliwość, dlatego zwróciliśmy się do prezesa Dworaka, aby uchylił tą decyzję i aby przyznał telewizji Trwam koncesję na multipleksie.
Od tej pory przedstawiciele Fundacji Lux Veritatis będą spotykać się z członkami Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji nie tylko na sławnych już komisjach sejmowych i senackich, ale także na salach sądowych.